Elówa Kremol, moi drodzy, ja jestem Kremol, to jest kolejny materiał na moim kanale i ogólnie dzisiaj chciałbym się z wami podzielić taką informacją, że siedzę na kwarantannie, dlatego taki kiczowaty super styl na green screenie, ale dalej studio, jak sami widzicie. Ale dzisiaj w ogóle przychodzę do was z filmem z Clash of Clans, tak więc słuchajcie, że filmy z Clash of Clans są co tydzień w piątek o godzinie 16, a postanowiłem, że właśnie z tej okazji w jakimś sensie, że mam kwarantannę i też ostatnio widziałem, że coś się bardzo przyjęło na moim kanale, to postanowiłem, że zrobię sobie tym razem tydzień coca. Także słuchajcie, przez ten tydzień te trzy filmy, które się pojawią, czyli w poniedziałek, środa i piątek o godzinie 16, to będą filmy z Clash of Clans, także mam nadzieję, że się cieszycie. Jeżeli tak, to zostawcie już teraz łapkę w górę i będę na pewno wiedział, że chcecie więcej filmów z coca. No i oczywiście napiszcie, słuchajcie, w komentarzu jeszcze, co byście chcieli, żebym wam pokazał z mojej wioski, a może jakiś poradnik taki dla bardzo początkujących, bo też dla tych bardziej zaawansowanych raczej nie mam jak zrobić poradnika, bo sam bym się jeszcze uczę, aczkolwiek dla tych początkujących takich totalnie myślę, że jakieś poradniki można zrobić. Słuchajcie, tak, dzisiaj przychodzę do was z innym filmem, poprzednio się z innym filmem, takim samym filmem jak ostatnio, ponieważ ostatnio robiłem sobie film na temat mojej strategii na TH8, a dzisiaj chciałbym wam pokazać moją strategię na TH12. Słuchajcie, to jest właśnie moja wioska, mogliście już ją zobaczyć w pierwszym odcinku. Jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka z Coca w nowym studiu na moim kanale, to wpadajcie teraz w niego w prawym górnym rogu w karcie. I właśnie wtedy mieliście okazję zobaczyć sobie moją wioskę. Wygląda ona tak, przez ten czas trochę rozwinąłem sobie murki, ze względu na to, że ostatnio było dużo live'ów na moim kanale, też wpadajcie na live'y. Mam nadzieję, że oczywiście się one wam również podobały. Na tych live'ach po prostu ulepszaliśmy sobie murek. Także mam ten murek już bardzo fajnie zrobiony. Mam jednego budowniczego właśnie cały czas wolnego, którym sobie tutaj ulepszę ten murek. No a dzisiaj Grand Warden mi się zwalnia z budowania i zbieram znowu eliksir i będę go ponownie wstawiał, żeby go wymaksować już na tym maksymalnym poziomie na TH12. A dzisiaj strategią, którą chciałbym wam pokazać, są super gobliny. Kto był na live'ach, wie, jak ta strategia potrafi być potężna. I ogólnie chciałem na początku powiedzieć, że jest to strategia, którą zobaczyłem u Cyberlolka, także jeżeli chcielibyście konkretny poradnik na temat tej strategii, jak nią atakować, to również odsyłam was na kanał Cyberlolka, bo on tam dokładnie opisał tą strategię, choć nawet nie wiem, co w tej strategii można opisywać. No tak czy siak bardziej merytorykę bardziej zobaczycie u niego, a u mnie bardziej wam pokażę, jak to u mnie wygląda. No i wszystko ogólnie opiera się na Sneaky Goblinach, czyli tych upgrade'owanych goblinach w tym nowym tutaj budynku, który jest u nas niedawno. I ogólnie jest to niesamowita jednostka. Co się przede wszystkim różni, kiedy ulepszamy sobie takie gobliny, to że mają niewidzialność po wypuszczeniu na 5 sekund oraz Są po prostu silniejsze, mają więcej hit pointsów z tego, co kojarzę. No i zajmują 3 miejsca w army campach, więc to też jest tutaj, trzeba mieć to po prostu na uwadze. Ja ogólnie mieści mi się tych goblinów 93 tutaj w moich army campach, więc nie jest to też jakiś zły wynik. Znaczy na początku myślałem, że nie dam rady totalnie nic zrobić tyloma jednostkami, ale potem jak zobaczyłem, jak one są świetne, mocarne, to szybko doszedłem do wniosku, że jednak da radę na spokojnie. Tym bardziej, że zazwyczaj to wygląda tak, że ja już obrabiam wioskę do 100%, a zostaje mi jeszcze 50 goblinów. I pewnie sobie teraz myślicie, jakim cudem 20 goblinami, czy tam nawet iloma, 40 goblinami, sorry, czy tam nawet 20 czasami rozwalam całą, zbieram cały lucik, jak to jest możliwe? No właśnie jest to możliwe, bo ogólnie jeden goblin wystarczy mi na jedną kopalnię, nawet czasami nawet na dwie, żeby to rozwalić. Zresztą zaatakujemy sobie teraz. Ogólnie nawet nie potrzebuję Clan Castle, znaczy zawsze fajnie, jak ten Clan Castle jest, aczkolwiek dajemy radę również bez. Ja też również mam Earthquake'i, też te Earthquake'i podsunął mi pomysł Black Luke, którego również pozdrawiam. Cyberlolek właśnie w swoim filmiku nie mówi nic o Earthquake'ach, o żadnych spellach za bardzo, bo no, do tej strategii nie są potrzebne spelle, aczkolwiek ja uznałem, że ja sobie chcę brać te Earthquake'i właśnie po radzie od Black Luke'a, który powiedział, że to może być fajny sposób właśnie na pomaganie tym goblinom, żeby wejść do bazy. No i tak, taka też jest prawda. Ja też te Earthquake'i nie zawsze używam, tylko czasami w momencie, kiedy faktycznie je potrzebuję. Więc też oni zawsze one schodzą. A mam, jak sami widzicie, teraz full Dark Elixiru, więc no trochę ten Dark mi się przelewa, więc chciałbym go jakoś użyć. No wiecie co, czasami długo zajmuje szukanie jakiejś takiej fajnej farmy, bo ogólnie też to, co chciałbym zaznaczyć, to żeby szukać farmy, która ma no te wszystkie surowce gdzieś po brzegach, tak, żeby łatwo się było tylko wbić. Więc o, dobra, okej. Od razu na sam start lecimy z goblinkami, które wyrzucamy sobie dookoła wioski. Tak jak już powiedziałem, po jednym goblinie na jeden budynek z surowcami. Okej. I patrzcie, ja już połowę z tej wioski mam. Użyłem może 10 goblinów, użyłem może 10 goblinów, a już mam połowę z tej wioski. Po prostu, że to jest farma po prostu i tutaj wszystko było poza murami. Okej, ja bym teraz się leciał gdzieś wallbreakerem. Dobra, rzuciłbym sobie tutaj Earthquake'a. Raz, dwa, trzy, cztery. A tutaj sobie jadę taranem może. Tutaj sobie jadę taranem wraz z królową. Okej, i za ten czas jak oni sobie tam rozwalają, to ja tam mam gdzieś ogólnie też jest włączona opcja, że automatycznie odpala się ability królowej, więc też tak trochę się tam nią nie przejmuję totalnie. I tymczasem właśnie sobie tutaj z tej strony zrzucam resztę moich jednostek, żeby tutaj grabiły mi tutaj to, co zostało w tej wiosce. Okej, no i tak jak mówię, tutaj fajnie teraz ten taran wdarł się od tej strony. Na jedną stronę zrzuciliśmy Earthquake'i, a na drugą zaś zrzuciliśmy taran właśnie z królową, która sobie tutaj teraz tutaj pięknie weszła. Dobra, ja sobie dalej wyrzucam goblinki, no i patrzcie już tak naprawdę, ile mamy wyrzucone. Też to, co jest jedyny minus moim zdaniem tej strategii jest taki, że ciężko jest się utrzymać w pucharkach, aczkolwiek myślę, że wydaje mi się również, że warto czasami zejść niżej w tej lidze, żeby jednak mieć fajniejsze farmy.
Także jest to jakiś plus na pewno tego wszystkiego. Okej, no i teraz po tych stronach tutaj już wszystko rozwaliłem. Tutaj jeszcze sobie rzucam tego Dark Elixira Storage'a. Znaczy nie Storage'a, tylko Drilla. No i w tym momencie zostają mi tutaj na dole tylko dwa skarbce z eliksirem i ze złotem. Więc ja sobie zrzucę też od razu tutaj raz, dwa, trzy, cztery Earthquake'i. Tu Archerkę sobie od razu wyrzucę. Ogólnie Archerkę mam zawsze na dopełnienie. Choć w sumie nigdy ona mi się nie przydała jeszcze jakoś tak konkretnie. Chyba raz mi się ona przydała na wyciągnięcie CC. No i patrzcie, i w tym momencie już mam no praktycznie 100% wioski. Zostaje mi tutaj tylko TH. Z tym, że nie wiem, czy mam sens się pchać po TH. Czasami warto. A gdzie ten goblinek poleci w ogóle? Aha, on poleci tutaj. No wiecie co? Dobra, spróbujmy zużyć sobie wszystkie earthquake'i, zobaczymy. I teraz zrzucę sobie ich trochę. Dobra, niech one się przedrą przez mur. Zobaczymy, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej nie wyjdzie i proste, ale chyba nie wyjdzie. Ja już chyba widzę, że nie wyjdzie. No tutaj jednak ta Giga Tesla sobie ładnie tutaj to robi, dokładnie. Ale próbowaliśmy, próbowaliśmy i tak uważam, że lucik z tej wioski jest bardzo fajny. I właśnie tak jak już wspomniałem, jest to świetna strategia, jest to bardzo świetna strategia. I polecam ją każdemu. I też nie wiem, od którego poziomu są sneaky gobliny, więc możecie mi napisać w komentarzach. Tak czy siak, jeżeli macie dostęp do tych jednostek, to jak najbardziej atakujcie nimi. Okej, ja teraz myślę, że nie mam sensu, żebym czekał na moją królową. Mogę sobie również atakować bez niej. Sam teren również wydaje mi się, że jest całkiem spoko opcją do tego, więc również może teraz poczekajmy i zobaczymy się już na jakiejś fajnej farmie. Okej, słuchajcie, coś tu mamy. Ogólnie jest tutaj dużo skarbców bardzo blisko murów, a też ogólnie mamy właśnie tego Wallbreakera, ten taran i Earthquake'i, więc myślę, że tutaj również nie będzie z tym problemu. Więc ponownie wyrzucamy sobie goblinki na start. No jednak tej królowej nie mam, powiedziałem, że da radę jak najbardziej bez królowej, to prawda, aczkolwiek zawsze fajnie jak ona jest, więc tutaj zobaczymy, jak mi ten atak wyjdzie. No patrzcie, ja już na start sobie zrzucam tylko i wyłącznie na te tutaj drille całe, na te kopalnie i na te pompki. I już bardzo dużo eliksirów wyciągnąłem z tego i złota. Okej, jakby to teraz uderzyć, tak sobie tak się teraz zastanawiam z tymi earthquake'ami. Myślę. A uderzmy sobie taranem tutaj może. Na sam start. Tu sobie może wyrzucimy tego earthquake'a. Raz, dwa, trzy, cztery. I po tej stronie mi się wydaje. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, widzę, że tutaj mój taran nie przetrwał tego wszystkiego. No ale dobra, to tym się tam nie przejmujemy. Wyrzucamy tutaj moje jednostki, wyrzucamy tutaj moje jednostki. Też trzeba je trochę oszczędzać jednak. Nie ma ich tutaj jakoś mega dużo i fajnie byłoby je jednak oszczędzać też gdzieś tam.
Tak więc, no, też nie wolno ich aż tak w dużych ilościach zrzucać. Okej. No i patrzcie, eliksir mamy praktycznie cały. Jeszcze na skarbce rzucę. No tutaj jest ten drill. Akurat no Dark Elixiru nie zdobędę. Chociaż on jest tutaj. No ale ja się też na niego nie chcę jakoś rzucać, ponieważ tak jak mówiłem już mam full. Mam totalnie full i mi się tutaj wręcz przelewa, że no nie ma sensu nawet się na to rzucać. Okej, tu jeden skarbiec rozwalony, tu będzie drugi skarbiec rozwalony. No i pięknie, słuchajcie, kolejna piękna farma, jak sami widzicie. Też tutaj mogliście zauważyć, że te gobliny również sobie całkiem spoko radzą w przedzieraniu się przez mury. Czy tutaj jest jeszcze gdzieś, to jest jeszcze gold, to jest teraz wszystko w TH zostało. Chyba wszystko w TH, a nie, to jest jeszcze ten, a dobra, to nie. No tak czy siak tutaj już totalnie nie ma nic do zrobienia, mogę sobie jedynie zrzucić teraz tę gromadkę goblinów i one próbują tutaj, aha, tu jeszcze pod Dark Elixir lecę, no dobra, to nie zgarniemy, nie zgarną ten Dark Elixir. No i pięknie, słuchajcie, kolejna farma, jak sami widzicie, którą rozwaliłem i faktycznie robię takie i ogólnie też to, co jest fajne w tej strategii, to, że wojsko robi się 30 minut około. I to też jest niesamowite w ogóle, że ono się tak fajnie robi, bo nasze takie inne strategie, takie cięższe, no to się jednak robią dłużej. Kolejny atut tej strategii jest taki, to, że bardzo mało kosztuje. No zobaczcie, ja tutaj użyłem tego tyle. Te 100 tysięcy golda to jest sam taran. Obstawiam, że jak jesteście na niższych TH, a macie sneaky gobliny, to nie będziecie używali taranów. No i Earthquake'i. Earthquake'i to jest 8 Earthquake'ów, z tym, że nie zawsze musicie używać tych Earthquake'ów. Ja akurat teraz użyłem je wszystkie, żeby wam trochę pokazać, jak ja fajnie sobie mogę dzięki nim wbijać do murów, ale właśnie no nie musicie ich po prostu używać. Możecie sobie zawsze usunąć parę goblinów, wrzucić parę wallbreakerów. Matko, nie mogę się dzisiaj wysłowić. I również wydaje mi się, że będzie to całkiem spoko. Czy mogę wam coś jeszcze powiedzieć? Czy mogę wam coś jeszcze więcej na temat tej strategii farmingowej powiedzieć? No myślę, że na pewno więcej mógł powiedzieć Cyberlolek w swoim filmie już o tym wszystkim. Tak na szybko wam mogę jeszcze pokazać moje atak logi. To patrzcie, ile ja tutaj jestem w stanie... No tutaj w ogóle to jest jakaś moja mistrzowska farma. Patrzcie, no milion golda i 150 tysięcy i prawie 1,5 miliona eliksiru, to ja byłem w ogóle w szoku, jak ja to znalazłem. No i też jak sami widzicie, czasami uda mi się zrzucić goblinki na TH, bo ogólnie 50% nie da rady zrobić, wydaje mi się, tą strategią. Tu jeszcze jakieś CC miałem, także o 50% możemy zapomnieć, chyba że mamy parkę i ta parka jakoś ładnie wyczyści. U mnie akurat teraz dwóch heroesów śpi. I no, więc bardziej trzeba, jeżeli zależy nam na pucharkach, to tylko i wyłącznie pod TH możemy się rzucać. No, ogólnie moim zdaniem farmy świetne, naprawdę farmy świetne i jak faktycznie gramy sobie długo, w ogóle ja też bardzo lubię atakować tą strategią między przerwami u mnie w szkole, że sobie wiecie, no bo jak jedno wojsko robi się co 30 minut, to ja sobie co lekcję wbijam i po prostu co lekcję sobie oddaję te dwa ataki, jeden atak nawet czasami, co też jest mega spoko, no bo tak to sobie zajmuje czas w ciągu dnia i przez co przykładowo mam 8 lekcji i zrobię coś 8 ataków rano. No i a jak uda nam się faktycznie takie fajne farmy wyciągnąć, takie jak ja, no to już bo bliska meta do zapełnienia skarbców ogólnie, także serio, strategia jest niesamowita. O, już niski procent zużycia baterii tutaj komunikuje, że chyba trzeba powoli kończyć. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba. Gdzie trochę pokazałem wam, jak ja aktualnie atakuję. Jeżeli macie również jakieś takie fajne strategie na farming, piszcie mi je, bo ogólnie jestem mega zafascynowany tymi nowymi jednostkami tutaj, które można używać. Na razie używałem sobie tylko Sneaky Goblina, ale może tutaj jeszcze można popróbować inne. Także dajcie oczywiście znać o tym w komentarzach, a tymczasem dzięki wam wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach i